Witam, witam serdecznie na łące. Usiadłem sobie, ponieważ nagrywałem dla Was treningi interwałowe. Teraz postanowiłem, póki jeszcze mam trochę baterii, nagrać kilka y, odpowiedzi na Wasze pytania. Jest mega gorąco, tak więc jeżeli bym, bym się pocił, to zrozumcie to. A wracając do pytań, to dzisiaj odpowiem na pytanie, jak długo powinien trwać okres redukcyjny, czyli jak długo powinniśmy się odchudzać i być w deficycie, w deficycie kalorycznym. Zapraszam. A więc tak, nie ma jakiegoś konkretnego czasu, jak długo powinniśmy być yy, w okresie redukcyjnym, na ujemnym bilansie kalorycznym, ale biorąc to na chłopski rozum, nie będziemy w nieskończoność ucinać kalorii, ponieważ dojdziemy do takiego stanu, w którym organizm powie sobie: nie, to już jest głodówka, dalej już nie zrzucam tkanki tłuszczowej, albo zrzucę tą tkankę tłuszczową, ale zabiorę jakieś... Coś mi tu wyskoczyło, gorąco. Yy, zabiorę z organizmu jakieś tam minerały, yy, witaminy, doprowadzę do kontuzji. Ten człowiek, który tak mnie katuje, będą mu się łamały włosy, paznokcie, ból kolan i, i te sprawy. Tak więc zgubiłem wątek, ale zaraz go złapię. Tak więc nie możemy, tak jak mówiłem, schodzić z kaloriami w nieskończoność. Osoby szczupłe, wiadomo, zrobią tę redukcję w krótkim, w krótszym okresie czasu, yy, ponieważ mają niski poziom tkanki tłuszczowej. U takich osób, powiedzmy, redukcja może trwać miesiąc, dwa, trzy czy tam cztery. U osób dłuższych, yy, bardziej otyłych, wiadomo, ta redukcja będzie trwała dłużej, ale też nie może się w nieskończoność przedłużać. Powiedzmy, schodzimy z kaloriami do tego momentu, w którym czujemy się już źle psychicznie, fizycznie, kiedy dopada nas zły nastrój, nie mamy na nic sił, nie możemy się skupić. Wtedy powinniśmy się zastanowić, czy dalej ciągnąć tą redukcję, czy jest sens. Jeżeli kalorii jest bardzo mało w tej diecie, powiedzmy u faceta będzie to tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset, około dwa tysiące, wtedy powinniśmy się już zastanowić, czy faktycznie ciągnąć tą redukcję. Jeżeli ten stan takiego przemęczenia trwa dłuższy okres, moim zdaniem powinniśmy wyjść jakiś czas z okresu redukcyjnego, wejść na wyższy poziom kalorii, na taki poziom, w którym czujemy się komfortowo.
yy, komfortowo psychicznie yy, oraz fizycznie i wtedy powinniśmy na tych kaloriach, każdy będzie oczywiście miał indywidualne te kalorie, bo każdy jest innym człowiekiem, ale, <clears throat> ale powinniśmy właśnie dojść do tego momentu, gdy czujemy się już komfortowo, ustabilizować wagę na tych wyższych kaloriach i dopiero jeżeli nie osiągnęliśmy wymarzonej sylwetki, do jakiej dążyliśmy, dopiero wtedy jeszcze z powrotem, jak po, po tej stabilizacji wagi ciała, z powrotem wejść na okres redukcyjny, stopniowo ucinać te kalorie. I za drugim razem może, jeżeli naprawdę mamy y, taki przyzwoity jeszcze poziom tkanki tłuszczowej, możemy już dojść do tej wymarzonej sylwetki, a jeżeli jeszcze mamy duży nadbagaż tkanki tłuszczowej dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści kilo, to myślę, że zejdzie nam z tym troszeczkę dłużej, może dwa, trzy razy, cztery, cztery takie podejścia, ale za każdym takim podejściem i wyjściem ta nasza wyjściowa waga ciała będzie, będzie niższa. Tak więc mam nadzieję, że troszeczkę Was uświadomiłem, ile powinna trwać redukcja. Nie ma sensu jej ciągnąć w nieskończoność kosztem zdrowia, bo cóż nam z tego, jeżeli będziemy otóż yy, będziemy mieli mniej tkanki tłuszczowej, ale jeżeli będziemy wiecznie chorowali, wiecznie będzie nas coś boleć, nie będziemy do życia. Czy jest sens yy, tracić zdrowie kosztem wyglądu? Wydaje mi się, że nie za bardzo. Róbmy wszystko z głową. Jeżeli nie przygotowujemy się do zawodów sylwetkowych, to my, wydaje, moim zdaniem wydaje się, że jest to bez sensu takie katorgi organizmu. Jeżeli szykujemy się do zawodów, no to niestety jest to taki czas morderczych treningów, morderczej diety, gdzie musimy niestety się przygotować do tego, no ale czego się nie zrobi dla pasji. Tak więc, jeżeli Wam pomogłem troszeczkę, zaciekawiło Was to ta odpowiedź, to serdecznie zapraszam do lajkowania mojego kanału na Facebooku oraz jego subskrypcji oraz zadawania pytań, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.